W dzisiejszym odcinku wraz ze Sztosem otworzyliśmy zmiankę wartości prawie 10 tysięcy złotych, by zdobyć najlepszy miecz na serwerze. W tym filmiku, jeżeli dobijecie 500 łapek, to wylosuję wam 500 tysięcy dodatkowo, a w moim Discordzie trwa obecnie konkurs na 2 miliony. Linka zostawiam wam w opisie. Witajcie moi drodzy, jak widzicie po tytule, troszkę nam ze Sztosem odwaliło i taki oto skromny opening czterech shulkerów.
Tak jest.
Można powiedzieć jakiś fajny meczek, co sądzisz, Sztosik?
Myślę, że musi być, nie, stary? Jak pamiętasz jakiś czas temu, jak zmiankowaliśmy, no to była mega lipa, więc teraz musi oddać razy dwa, nie? Dla mnie mieczyk i dla ciebie.
No, wtedy dwa shulkery i tylko 41% wpadło. Także brachu, trzymaj już jeden shulker, jeden mieczyk dla ciebie.
No i pęgę.
Trzeba kręcić powoli.
No pewnie. Będziemy robili czary mary, twoja stara to twój.
<laughs> Stary. <laughs>
Lecimy z czarowaniem.
Lecę z mieczykiem. Uuu, 27 na start. Dobry, dobry początek.
Czekaj, to w sumie wezmę do tego jakiś punkt w razie czego, bo ktoś tu przyleci i będzie pizza.
Jeszcze ani żółtego jednego, stary. Na razie same bielutkie.
No i też białe i czerwone.
Uuu, pierwszy 32. Oh my goodness. Takim...
Ale się boję, żeby coś nie przeklikać, nie?
No, dlatego ja tak powolutku, powolutku, tu się nie ma co śpieszyć, bo jak się, słuchaj, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, tak?
Ja też, no nigdzie nam się nie śpieszy. Się diabeł cieszy, no dokładnie.
Także nie ma tutaj co ryzykować, powolutku. Zmianki nie zając, nie uciekną. Jeszcze no, dobra, za mną już prawie pierwszy staczek i w sumie oprócz tych 32% no to nic nie było, ale ogólnie ten pierwszy stak sporo takich pod 30 już podchodziło, jakieś tam 27, 25, coś tego.
Tak jest. No. Za mną już półtorej staka, stary, jeszcze nawet żółtego nie było, nie?
Bo u mnie już druga 30, stary. Rozkręcamy się, rozkręcamy.
O, pierwsza trzydziestka.
Przyklikałbym trochę szybciej, ale... Oj, coś się dygam, dygam, że skipnę, no.
No ale no nie, nie może być riski. Więc klikamy, pyk, pyk, pyk.
Dobra, no mi dwa staki poszły i...
33.
Może jakaś 40 na rozbudzenie.
No mnie zaraz trzeci.
Ciutkie coś. Ja już trzeci raz 30, nie? Miałem chyba 30, 32 i teraz 33. A ty to by już coś padło, czy jeszcze nie?
No tak słabo daje, no i miałem 30 i 33 i to tyle, a to już trzeci stak leci.
Znowu 30.
31 u mnie.
42! Pobity rekord z poprzedniego filmu. Panowie! Panowie, tu jest potencjał chyba w tym filmie.
Oby na tym się nie skończyło, nie?
Ale jakby zamiast tej czwóreczki taka piąteczka się pojawiła, no nie obraziłbym się, nie obraziłbym się. No ale lecimy dalej.
No. 0% nie. Minus 5. Ładnie daje.
A ja mam teraz dyszkę, dyszkę, dyszkę.
Minus 6, 0, 0, 0.
Ty może trzeba sektor zmienić, co?
A jakim teraz jesteśmy? S2.
O, 30 dało.
To może na sektor 7. Szczęśliwa siódemka.
Może być, no. Albo jakiś S4.
32. Oj, chcemy zmienić sektor, a on nagle daje żółty ten kolorek.
No, mi też dało 32 przed chwilą, nie?
Może trzeba to rozgrzeć jeszcze.
Może. O, 30 teraz.
Znowu 30 mnie też. <laughs> To niezłe te procenty daje.
To teraz niech da 5,2 i 5,2.
Oj tak, bratku, oj tak.
34.
No mnie 35 w tym samym momencie nam wpadło.
Niby lepiej daje. 34 znowu. I co jest? Jak daje procenty nagle.
Chłopie, mi to tak, minus 4 i 24.
No, mi daje teraz tak, cały czas od minus 6 do 14, nie?
Znaczy, no, minus 4, 24, minus 1, 27 daje.
O, teraz minus 7 nawet.
O, 32.
Minus 1.
I właśnie przed sekundą o tym powiedziałem, że tak często daje 32 i znowu to samo.
O, 37, teraz przeskipowałem parę, tak szybciej, jest 37 dało.
35. I znowu mówimy, że chcemy zmienić sektor i znowu daje ciutkę lepsze procencik.
Jakiś procencik, nie? Masakra z tymi zmiankami. Minus 4, minus 2, minus 3, 13.
O, 35 skipnąłem. Ajajaj, no czemu nic nie leci? Kurkę blaszkę, no. 41 znowu. Nie, miałem wcześniej co miałem? 42, 40, 41 teraz.
30, 31 mi dało znowu.
Może być ta piąteczka z przodu, no. Przecież my tak lubimy ten serwer, tak się fajnie gra.
No właśnie.
Tyle tryhardujemy. Mogłoby ciutkę szczęścia dopisać nam. Takie biedne chłopaki z nas.
Serwer by przebił piąteczkę, nie?
Co?
O, znowu 3-1 u mnie. Mówię, że serwer by piąteczkę mógł przebić z przodu.
Oj tak, bratku, i tak. No i mi się zmianki znowu skończyły. I dobierka szybko. Znowu minus 9. Ej, dobra, na jakiś najgorszy stack trafiłem. 33%. Dobra, wybaczam, wybaczam.
Ej, no. Dobra, u mnie najwięcej przez ostatnie dwa staki było chyba 20%, nie? Wszystko na minusie daje i koło zera. 3, 4, 5, 7, 8, 0.
34, no, no, no. W górę idziemy.
Rozumiesz to, że ja teraz przezmiankowałem chyba 4 staki i aż mi oczy mi się zmęczyły, żeby zobaczyć ten żółty procent, nie?
Minus 6.
Te zmianki to chyba z temu, nie?
No ewidentnie są jakieś lewe. I znowu 30.
O, 39 nagle dało.
Oj, coraz bliżej, bratku, coraz bliżej. I minus 10 na dobitkę. Oj, tak.
Pyk.
U mnie pierwszy shulker skończony, nie?
38, o lipko. No to mi, no to...
Pierwszy shulker stary skończony i zobacz, jaki procent wyśmienity na tym mieczyku, nie?
<laughs>
<laughs>
No ewidentnie oddaję, no nie ma co, nie ma co.
Masakra.
No mi jeszcze zostało parę staszków, no to nie wiem, czy tak przeskipować szybciej, czy tak może powolutku dalej jechać.
Powolutku i zaraz lecimy kolejną drugą połowę.
Znowu 30.
30, no.
Mega, mega procenciki, nie? Wydaliśmy tylko...
No ja myślę, że trzeba zmienić sektor, bo jak tu nie daje, to trzeba zmienić sektor.
Aj. 33 dało, o, skończyło się, nie wiem, ile, 104 staki? 3 staki. Dobra, no lecimy.
Ej, czaisz na przykład, że teraz zmieniamy sektor na siódmy, nie?
I pierwsza zmianka i jakiś dobry procent.
I dwa fajne procenty na mieczykach i później taki trend na serwerze, że jak ktoś zmiankuje, to S7, nie?
Oj, bratku.
I tylko tam zmiankuje.
No i sektor przeciążony, nie będzie się dało wejść na niego.
Ta.
Znowu 30. Ja już szczerze, ja już chyba już nie mam nawet nadziei, że coś wpadnie, nie?
Ej, szczerze, jakbyśmy przez cały opening podliczyli, ile było 30, 31 i 32, to wyszedłby na fajny procent na mieczyku, nie?
Co? Możemy zrobić tak, że osoba, która poprawnie policzy, ile do końca odcinka będzie 30 razy, ile wypadnie 30, 31 i 32, to zrobimy jakąś dodatkową nagrodę, może jakąś elytrę za to, czy coś takiego.
No, można tak zrobić, bez kitu. Dużo tego było na pewno. Myślę, że tak z 50 może realnie być tego, nie?
Znowu 33, let's go! Nic nie da więcej niż 40, nie? Ile mi przez zmianę zostało? 8, no to na zakończenie 4, 3, 2, 1 i dupa 11. To co, zmiana sektora?
Chyba tak, chyba trzeba, no.
To co, szukamy siódemeczki.
Tak jest. S7.
No i priwiet, kartoszka, jesteśmy chłopaki na CH7.
Witam, witam.
Trochę tak szczerze nam to zajęło, nie spodziewałem się, że tak długo będziemy musieli szukać sektora. No ale jesteśmy, to jest najważniejsze. No i co, chłopaki? Kolejny shulker na łebka leci. Ej, bo to jest tego max, kratka, musimy zejść niżej.
Dawaj kamrację, dawaj.
No to co, może teraz jakiś procencik fajny. 19 na start. Możemy iść coraz wyżej, nie obraziłbym się.
Dawaj, dawaj mi shulkerek.
A ja ci nie dałem shulkera?
Tamten już czarowałem.
To trzymaj, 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 trzymaj.
Git, dzięki. Oby teraz oddało, co?
32 znowu. Szczerze, mam ochotę taką sztukę w monitor sprzedać.
Mi dało 30 znowu, nie? Znowu 30 na start.
34.
30.
39.
Uuu.
A taka czwóreczka z przodu już szczerze, na tą piątkę to już nawet nie liczę. Ale taka czwórka z przodu, druga liczba ósemka.
Nie no, piątkę to chyba sobie musimy odpuścić, ale ta czwórka musi być dzisiaj, nie?
Piątkę to my sobie stare możemy, ale z rynku kupić, jak się <laughs> pojawi, bo innego wyjścia nie ma chyba na taki mieczek, nie?
<laughs> Bez kitu.
I znowu 30. Let's go.
36, od razu. Ej, typ. Zobacz, Steve'ek.
Steve'ek, Marvel.
Bambolku!
I co, na awka stał?
O. Nie, zalogował się akurat. Dziwne, co?
Może go wytepało z RTP. Znaczy tego, zespawno się to po RTP i...
Może no? Ja kręcę dalej na to logaucie. Może teraz da.
No, może jak nam się ziomki wkleją na banie.
Nie, nie, nie.
32 znowu. No przysięgam, ja w tym odcinku chyba solo trafiłem z 10 razy taki procent.
Masakra. A mi logout minęło, nic nie dało ciekawego. Nawet 30.
42. Czyli mamy chyba na pierwszym shulkerze taki sam procent był, nie?
Uuu.
42 chyba wtedy wpadła.
Ta, też miałeś 42, no. A mi nic nie dało powyżej 39, nie? U mnie czwórki jeszcze nie było na ekranie. Ej, znowu ten Steve się zalogował. Weź go zabij.
To on się rusza chłopie jak jakiś bot AI.
Może to jest jakieś AI?
Co on mi wyrzuci? Co to są serduszka? Dodatkowe serca. Lepiej, idź mi stąd. Nara.
Dobra. Słabo kibicował, bo nie dropi żaden procent. 35. No ale to jest masakra.
To jest ogólnie trochę dziwne, że tobie ani razu nawet 40 nie dało, nie? Cały czas w okolicach tych 30 paru się kręcimy procent.
No. To jest masakra.
36. A może ja muszę mieczyk zmienić? Ja mam tu chyba jeszcze, mam jeszcze jeden, tylko że z krytycznymi, to może teraz da na tym mieczyku coś.
O, u mnie było 30 coś, ale skipnąłem.
No dobra, jak na razie to same minusowe procenty, nie?
Uuu, 43 w końcu dało.
Tak? No to rekord pobity!
No.
Oh my goodness.
O, patrz, 43. Mam wiesz póki co.
Brachu. W takim tempie to za 3 lata może dropniemy 4 szóstkę.
I zobacz, jeszcze jeden kilek nabity na Steve'ku, nie?
<laughs>
Co tu był.
O, będzie wbijany Excalibur.
<laughs> Tak. Nic tam do skipa, no.
No do skipa to nie ma co.
32.
33. Ja w ogóle, to już któryś jest raz, że jak ty coś dropisz, to w tym samym momencie ja i tak samo ten, na odwrót, nie?
Ta, to jest dziwne właśnie mega.
No.
Może właśnie jakieś działanie tych zmianek jest, nie? Że one na przykład w pewnym momencie na serwerze, wiesz, dropią od jakichś do jakichś, wiesz, takich Widełek, nie?
To może nam się dobrze załaduje i ty 50%, ja 52, coś takiego typu.
O, to mi się podoba. Ale faktycznie jestem ciekaw, ile będzie tych procentów, tak wiesz, 30, 31, 32, 33.
Mi się wydaje, że 20 razy to na spokojnie padło.
Bo trochę ich było. A, myślę, że więcej. Myślę, że około 50 pewnie się zamkniemy. 42 znowu.
O, bratku, bo mi nic nie daje, nie?
Wtedy było 43.
To ty chyba ten lepszy szybko trafiłeś.
No ale co po tych 40, jak to nie... Tak. Useless do skipnięcia.
A ja zmieniłem Excalibur z nadzieją, że coś dropnie i jak na razie to chyba nawet 30 nie wpadła, nie?
32. Masakra.
44! Oh my goodness.
What the hell?
Stary. Ale skip.
Ale nie gadaj, że to będzie najwyższy procent w tym odcinku, nie?
A, skip leci, nie? W ogóle pomarańczowe kolory za dealu. 45 chyba, nie?
Chyba tak, no. 45. Oj, no teraz lipa straszna. Ponad staszek i nawet żółtego nie ma.
Wykrakałeś, 38 wpadło.
Niech coś da fajnego.
Znowu 31, let's go. 31 ponownie. Ładnie, ładnie daje.
No ładnie.
Jakby tak nie mogło 2 razy 51 pod rząd, nie?
To teraz niech sumuje da 62, nie?
Oj tak, bratku.
Kręcę, kręcę. Kręcę, kręcę, od tego mam ręce.
Dwie ręce w ręce?
Mhm. A dwa palce wy.
Natalce?
A jak?
What? A kto to Natalka? 30, let's go. Ale będziecie mieli chłopaki liczenia, nie? Ile tych procent, ile razy takich procentów dało?
No, trochę będą mieli, nie? I dobra, u mnie ostatnie 5 staków, niech coś da, proszę, ładnie, proszę.
O, zostały mi ostatnie 5 stoków, nie?
30, kolejne.
Kurka blaszka.
32, 30.
31, let's go. I mi się wydaje, że dosłownie nas ktoś z adminów troluje i specjalnie te procenty 30, 31 i 32 są podkładane, nie?
No dobra, ale takie tragiczne to ja nie wiem.
<laughs>
O, 30 kolejne.
40, let's go. A nie mogła być piąteczka?
U mnie ostatni stak leci, nie? Jest taka tragedia. 34 dało, nie? <laughs> Pyk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Znowu 3-1.
I ostatnia zmianka.
No mi został ostatni stack. Boże, jedyny.
<laughs> Zobacz, jaki procent dało.
Jaki? Ale siódemka, ty, szczęśliwa.
Minus 7.
<laughs> Dobry procencik. No dobra, mi ostatni staczek został, no to.
Masakra.
Może tutaj coś kurczę pieczone wleci. 30, no niestety. Chyba nie, znowu nie nasz odcinek, nie, sztosik.
No chyba nie tylko nie nasz odcinek, tylko i
Opie, minus 10 na dobitkę. Jak mi da na koniec minusowy procent, to szczerze.
te zmianki to chyba nie dla nas, nie?
I ostatnia. Żeby tylko nie minus. I 6. 4 szulkery zmianek.
Ej, to może ty, ja mam inny pomysł na wstęp, nie? Siema! W dzisiejszym odcinku wraz ze Sztosem sprawdzimy, jak najlepiej stracić 5 albo więcej milionów na serwerze, kupując zmianki i zmiankując Excalibury. To myślę, że to adekwatne, jak najbardziej.
Plus 1, brat. No nie, no takie unlucky. Aż to jeszcze, bo mam tego, 3 zmianki, to wiecie, przeroluję. Może coś.
Trzy zmianki? Co ja to ten Dex mieczyk wezmę.
No ale i tak. Nic z tego nie będzie.
<laughs> Stary, nie wiesz, co mi dało ten Dex mieczyku, nie? Jak coś z tych trzech zmianek dało lepsze niż przez cały opening na Excaliburach, nie?
Jak wpadło ci 32.
Zobacz to, to jest niesamowite, niesamowite to jest.
Ile dało? 45? Ja pierdolę.